Dzień dobry, jestem w gospodarstwie u Majlertów. To są tutaj w okolicach Marywilskiej i Płochocińskiej gospodarstwa dwóch rodzin i właśnie zobaczymy, co mają. Są to na pewno świeże szparagi prosto z pola, ale pewnie również będą inne. O, właśnie są na przykład takie fioletowe szparagi, ale też pewnie będą sałatki. Ja poluję na rukiew wodną i prawdopodobnie ją znajdę. To jest chyba... A, to jest szpinak, tak. 40 zł. I tu mamy białe szparagi. Są chlebki. Rukola. Pak choi. O, jest rukiew wodna. Właśnie na nią poluję. 12 zł za 100 gram. Jest przepyszna. Mamy tutaj pak choi. No i zobaczcie sami. Jest to fantastyczne miejsce kultowe. O, estragon, szczypior czosnkowy, wspaniały, natka i mnóstwo jeszcze innych rzeczy. Tu mamy zielone szparagi po 18.
To są
Tak. A tutaj można kozi ser. Wszystko jest świeżutkie, prosto z pola. Także biorę się za zakupy. Nieopodal jest, przepraszam, że tak się jąkam, ale po prostu tutaj ludzie mi rozmawiali. Nieopodal kilometr stąd jest drugie gospodarstwo, o dużo większe, bo tutaj jest mały sklepik, a tam jest wielkie gospodarstwo i tam można, bardzo kultowe, z kawiarenką, z mnóstwem, mnóstwem roślin, warzyw, kwiatów, ziół i różnych innych rzeczy.
Nie tyle reklamuję, co po prostu uwielbiam te miejsca dwa i jest tutaj bardzo przyjemnie tak z pól zjeść prosto szparagi. Tu zaplecze patrzę, nic tutaj takiego nie ma. Jak następny filmik zrobię w Rysinach, nieopodal właśnie kilometr stąd, to tam będzie bardzo przyjemnie też, no takie gospodarstwo prawdziwe. A teraz dziękuję.